Cześć. Znowu w warsztacie zimnym. Para z gęby leci. <laughs> No, trochę przeziębiony jestem, no ale niestety, no coś trzeba tak czy owak robić. Czas goni. Trochę tej roboty na warsztacie jest. Sorry. O, jak widać, mnie trochę męczy. Także na chwilę wpadłem i zaraz lecę, chyba się położę do domu. To taka szybka relacja z tego, co w tej chwili, parę przebitek. A co będzie dalej? A, bo tak w ogóle, widzieliście, moje ostatnie dwa filmy to były o jakimś dziwnym samochodzie elektrycznym. <laughs> Może będę robił takie filmy, nie wiem. Na razie zrobiłem taką na próbę dla zmiany tematyki chwilowej, ale oczywiście to nie zmienia tematyki kanału, absolutnie. Po prostu dodatkowy dział. Może będę tworzył. Warsztat zostaje tak jak był. I teraz tak, kolejny film chciałbym zrobić na temat kopiarki, bo sporo osób dopytuje ciągle o te kopiarki, jak to wygląda, ile to kosztuje, jak się na tym pracuje. Więc myślę, że ze dwa filmy powstaną na pewno na temat kopiarki, którą widzicie zasyfioną za mną. Jeszcze od ponad pół roku, no tak jak wcześniej mówiłem, no nie była dla mnie dobrze skonstruowana, więc wymieniłem część. I w sumie jeszcze nie miałem okazji na niej zrobić kopii. Zacząłem robić jeden model, ale też nie mam kiedy, bo cały czas jakieś renowacje, jakieś naprawy się przydarzają, więc to będę robił w wolnym czasie. No ale chcę dla Was film zrobić na temat właśnie tej kopiarki i pokazać wszystko, co Was interesuje. Więc jeśli chcecie, to pod tym filmem napiszcie mi, co chcecie na temat kopiarek wiedzieć. Postaram się jak najwięcej przekazać. Coś tam w warsztacie cały czas robię, jak wiecie. Coś bym pokazał, ale nie wiem co. No. Renowację robię. Mannlicher łucznik. Aktualnie. Co jeszcze? Naprawiam osadę, którą sam robiłem parę ładnych lat temu, bo się połamała.
Coś tam kawałek z tego. Co jeszcze? Gdzieś coś jeszcze miałem, zaraz, kurde. <laughs> A, mam. Odnawiam kolbę od jakiejś starej wiatrówki. Bez żadnych tam rewelacji, wiadomo. Trochę przeziębiony jestem. Nie wiem, co się z tym obrazem dzieje, jakiś taki. Nie wiem, gdzie kamera tu. O, lepiej. Albo i nie. No i oczywiście dryling. Kończę. To wam jeszcze kilka przebitek pokażę tego. Ja tam coś drobne pokazywałem na Instagramie. Coś na stronę wrzucałem. Generalnie filmu jako takiego z robienia tej osady nie mam. I tak ją robiłem 3 miesiące. Nie było kiedy.